Mariusz Szczygieł, witamy gorąco i serdecznie na Rybnickich Dniach Literatury.
No, witam serdecznie, tylko jestem spóźniony nie przez nich, tylko przez koleje, bo coś się stało w tym, w czerw, w czerwcu? W Czerwionce coś się stało i nie mogłem dojechać, i... a tam już czeka publiczność, więc ja bardzo króciutko.
Dobrze, Rybnik, to słowo kojarzy się oczywiście panu z Zestawem, jako miłośnikowi... Nie?
Nie, ze, ze smogiem mi się kojarzy.
A z czym?
I jak tu już dojeżdżałem, to od razu mi powiedziało, uważaj, najlepiej nie wychodź na, e, e, z domu. No ale ja przyjechałem do was, no co mam zrobić? No, więc przetrzymam ten smog i nie dam się.
Dobrze, co będzie na spotkaniu, o czym pan będzie opowiadał?
Nie mam pojęcia, o czym będzie, o co będzie pytał prowadzący. Ja mówię o wszystkim. Będę mówił o tym, jak z nie ma dochodzić do ma. O.
Chętnie, chętnie przyjeżdża pan na takie spotkanie.
Bardzo, ja bardzo lubię, no tak naprawdę. I się cieszę, bo kiedyś w Rybniku byłem i było super spotkanie. I pamiętam taką panią, która w Rybniku siedziała na oknie i przez całe spotkanie myślałem, że ona jest niezadowolona, bo była strasznie ponura i w ogóle się nie uśmiechała. A ja wtedy opowiadałem o swojej książce Zrób sobie raj, czyli o tym, jak Czesi nie wierzą w Boga, jak są szczęśliwi bez Boga. A ona była niezadowolona, ja myślałem, że ona jest z Radia Maryja. A potem ona podeszła po spotkaniu bez książki, więc myślałem, że mi nawrzuca. A powiedziała do mnie, proszę pana, chciałem podziękować, bo ja się w życiu jeszcze tak nie uśmiałam. I dzięki wizycie w Rybniku podzieliłem ludzkość na dwie grupy. Jedni się śmieją na zewnątrz, a drudzy się śmieją do środka.
Chciałem jeszcze zapytać o te polsko-czeskie relacje. Pan jest znawcą, czechofilem. To się zmienia na przestrzeni lat, bo my tu mamy na co dzień do czynienia, jesteśmy blisko granicy.
Tak, zmienia się. Polacy coraz bardziej kochają Czechów, Czesi coraz bardziej nie znoszą Polaków.
Dlaczego?
Taka to miłość. No, tak bywa czasami w małżeństwie, nie? No, wie pan, to za... Nie, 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 nie odpowiem panu tak krótko i zdawkowo, po prostu yy, tak jest, no.
To jeszcze pogratuluję nagrody Nike, to jest ta polska nagroda. Zapytam o to, jak pan odebrał Nagrodę Nobla dla naszej nowej noblistki.
To było moje trzecie szczęście w jednym tygodniu, bo najpierw Tanikę czytelników, potem moja Tanika właściwa i potem Nobel dla Olgi Tokarczuk. To było trzecie moje szczęście. Bardzo jestem zadowolony, jestem dumny i w ogóle cieszę się, bo to jest w ogóle moja koleżanka, a jeszcze w życiu mi nie przyszło do głowy, że koleżanka będzie miała Nobla. No słuchajcie, naprawdę. Także cieszmy się wszyscy.